Siemanko. Uporałem się już z wszystkimi zaległościami filmowymi, dlatego postanowiłem, że nagram kolejną trasę. Dzisiaj jest 10 marzec, mamy chwilę po 8, a ja lecę za Poznań do Murowanej Gośliny. Jestem już załadowany, załadowałem się w piątek, także zobaczymy. No nie wiem na razie, co będę miał na powrót, także wszystko się okaże w trakcie. Powoli przelatuję przez Opole. Trochę nam teraz skomplikowali, ponieważ most tu nam upadł i 20 ton jest, trzeba odjeżdżać.
Teraz nie dajesz na wiadukt, tylko...
Ale dzisiaj w miarę sprawnie to wszystko fajnie poszło. Zaraz będę na stacji, jeszcze muszę dotankować trochę. No i jak dotankuję, to będę już mógł spokojnie lecieć do Murowanej.
I moje decyzje są zawsze przemyślane. W autoryzowanych salonach Citroena Nowa Zagazowany przychodzi nowoczesne samochody 4- i 5-letnie czeka 20% zniżka na robocizny i części, a na samochody 6-letnie i starsze aż 25% zniżki. Więcej informacji w programie Oferta Wieku u doradców serwisowych klienta. Zapraszamy do salonu Citroena w Opolu przy ulicy Bibuła 6.
I paliwko się leje. Słoneczko ładnie zaczyna świecić, także dzisiaj może będzie trochę cieplej. W końcu. Zaraz zaleję. 300 litrów może. I będę leciał dalej. Mam nadzieję, że teraz nie będzie takiego ruchu, bo przeważnie jak jechałem na Murowaną, to na Poznań akurat największy szczyt o czwartej wjeżdżałem i to praktycznie dobre 50-40 minut mi schodziło na samym Poznaniu. No teraz jadę z rana, także wpadnę na Poznań koło pierwszej może. Myślę, że jeszcze nie powinno być za bardzo ruchu. Zobaczymy, no bo mówię, to tak na styk wszystko chodzi, ale wątpię, żeby na 4,5 godziny dolecieć. No ale zobaczymy, może faktycznie będzie taki ruch, że się uda. Powoli dolatuję do Jałowej. Pozdrawiam kolegę, który leci przede mną z Polomarketu, który rozpoznał autko i mnie zawołał. Także lecimy sobie na razie chwilę razem. Zobaczymy, co dalej będzie. Na razie tempo jest dobre. Oby tak zostało do końca. Jesteś?
Jestem. Tylko ty ile masz? Dwie?
4.
Master Dragon to były dwie, no nie te czerwone.
No wszystkie są teraz, wszystkie są czerwone, tylko trzymają kangura, a tego z przodu, a ta najstarsza nie ma.
No właśnie, bo ja tam kojarzę koło twoich ciężarówek był ten Rafał i z Iwoną tam, pamiętam na Facebooku było, że ich tam oszukać koło twoich ciężarówek.
No, myśmy się tam wcześniej zgadali właśnie.
Był tam i...
No, a widzisz, tutaj my od tego po prawej, co tu teraz jedziesz, mamy te auta, nie?
W Polsce?
No, no. Pierwsza była ściągana z Belgii, a później te trzy następne, te następne od niego tu.
No, my tam żeśmy z tobą nawet gadali na Master Trucku, ale tyle ludzi to tam nie popamiętasz.
No, no, w tym roku to był ruch dobry.
Odbijał to się tam trzymaj, mam nadzieję, że się spotkamy na Master Trucku, tam powodzenia.
No, no, powodzonka, powodzonka. I poleciał kolega. A my lecimy dalej. Jestem już przed Ostrowem Wielkopolskim, na razie bardzo dobrze idzie. Non-stop praktycznie mogę sobie spokojnie lecieć te 90, 80 parę. Jest fajnie, jakby takie tempo utrzymać, to bym się cieszył, to bym się cieszył. Możliwe, żeby szło dolecieć. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mówię, jeszcze wszystko zależy, jak przejdzie mi tutaj Ostrów, jak później Jarocin przejdzie. To takie miejsca zapalne. Później Wahadło na moście w Nowym Mieście bodajże, czy jak się to tam nazywa. No i Poznań, no. Zobaczymy, zobaczymy. No na razie jadę. Jestem zadowolony, oby tak się utrzymało. I tak dobrze szło. I się skończyło. Jedzie taki chuj, kurde. 70 na godzinę i się pierdzielimy tak za nim. A czy co chwilę jakaś osobówka idzie, nie ma w ogóle jak tego wyprzedzić dziadostwa. O, masakra. Patrzcie, co oni robią, co oni zaraz tu nawywijają. Debile, debile, debile. Patrz, patrz. Boże, szkoda gadać. 3 godziny udało mi się dolecieć do Jarocina, jak widać dzisiaj, teraz o tej godzinie Jarocin jest jeszcze niezapchany, bo praktycznie ta cała droga już, co teraz jadę, zawsze stoi, zawsze stoi, się po trochę podjeżdża. Także myślę, że może być dobrze. Zobaczymy dopiero jak będę przed Poznaniem, to podejmę decyzję, czy stanę jednak na pauzę, czy będę próbował dolecieć, no bo później tam za Poznaniem już ciężko będzie stanąć, także muszę to ocenić, jak już będę tu przed Poznaniem. Zobaczymy.
No i tak myślałem, że tam już później od Ostrowa, od Pleszewa to się zacznie. Najpierw wahadło na mostku, ale tam akurat w miarę sprawnie poszło, ale w dalszym ciągu tutaj wycinają drzewa przy drogach i co chwilę wahadło jedno za drugim jest. No i tak to idzie, no zobaczymy jak to pójdzie. Na razie mam wyjechane 3:30, także cienko to widzę, bo gdzieś pół godzinki potrzebuję, żeby dojechać z Poznania. Zanim się przebiję przez Poznań, zanim dojadę do Poznania, no nie wiem, cieniutko, cieniutko chyba to będzie do zrealizowania. Nie wiem, zobaczymy później. Na razie stoję. No i w końcu trochę lepsza droga. Przed Poznaniem już z 11 robi się S11, także już fajnie idzie polecieć ten kawałek. Jeszcze jadę, jeszcze nie wiem co zrobić. Jest 3:50, zaraz sobie policzę, ile mniej więcej kilometrów mam. Ale no nie wiem, albo na styk zdążę, albo mi braknie, no to się okaże. Wyjeżdżam właśnie z Poznania, tutaj już ostatnie skrzyżowanie, odbijam na Murowaną Goślinę. Nie było tragicznie, powiem wam, nie było tragicznie, no ale czy tak, czy tak, to już wiem, że no niestety nie zdążę. Będę musiał zrobić dziś pauzę. Dlatego zaraz będę się rozglądał za jakimś miejscem, żeby się przytrzymać. No i stoję już praktycznie za 6-7 minut będę mógł ruszyć. Niestety nie zdążyłem dojechać, no i musiałem zrobić 45. Stoję, ja wiem, jakieś może 8 km od Murowanej Gośliny, w Czerwonaku stoję. Udało mi się, bo zostało mi praktycznie 4 minuty czasu mi zostały. 4,5 godzin, także już dość kurde nerwówka tutaj była. No ale udało mi się znaleźć taką zatoczkę, to znaczy zatoczkę, niby parking, nie? Taki w kształcie zatoczki. I tak sobie tu stoję, no stoję w Czerwonaku, tutaj też nieraz już widzieliście na pewno na fanpage'u, jak dodawałem fotki z Czerwonaka, jak ładuję makulaturę. Ta fabryka jest gdzieś tam kawałek z tyłu, bo tu tak same takie różne fabryki są. No ale niestety, niestety nie będę ładował makulatury tym razem. Jutro o 9 będę ładował się w Komornikach, jeszcze nie wiem czym, wszystko dopiero jutro na miejscu się dowiem. Także dzisiaj tylko zajadę do Murowanej Gośliny, rozładuję się i na spokojnie sobie wrócę do Poznania, stanę sobie na moim ulubionym Lotosie. <laughs> No i rano dojadę, bo mam załadunek między 8 a 9.
I wanna be with you. Z wami. Mam nadzieję, że też chcecie wyjść z Vox FM w rytmie hitów 23 minuty po drugiej.
Chyba, czy 9 a 10. Muszę się dowiedzieć, bo nie pamiętam już dokładnie.
5 godzin tak razem jesteśmy.
No.
I właściwie
I jutro podlecę na ten załadunek.
jako starszy zawsze chciałem Takiego pokolenia jeszcze nie było.
Zobaczymy, jak to pójdzie. Ładunek mam do Opola w każdym bądź razie.
Nazwany pokoleniem Y.
Także jak się jutro załaduję, zjeżdżam do domu.
Tak, Amerykanie przebadali to pokolenie i co ono?
No i w środę, dobrze mówię, w środę będę miał rozładunek.
Nic właściwie. Nie interesuje się religią, polityką.
Jestem już rozładowany, właśnie wyjeżdżam z firmy. Zaraz będę leciał do domu. Znaczy nie do domu. Na parking będę leciał. I tyle. Dzieciak się cieszy. Tak ma być. Słoneczko świeci. Godzina, rozumiecie? Godzina pół do czwartej. A ja tego. A ja będę zaraz pauzował sobie. Nie ma. Jeszcze tu tylko sobie zajadę. Tu taki fajny placyk jest. Rampa taka kolejowa. I sobie zamiotę jeszcze podłogę. Lubię takie dni jak dzisiaj. Cieplutko, już fajnie. Terminy nie gonią. Czekajcie, bo wisicie na pasku. Muszę drzwi otworzyć, to potrzebuję rąk. Cholerka, kolega z DAF-a już jedzie. Opa. No i jestem na górze. Jak widzicie, trochę syfu zostało. Niestety, po tym filcu. Więc muszę to zamieść, bo na zleceniu pisało, że na załadunek mam się podstawić z wyczyszczoną naczepą, bez zapachu i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zaraz to sobie pozamiatam i spokojnie, spokojnie pojadę dalej.
No i jestem już gotowy do jazdy. Paka zamieciona, wszystko gotowe.
Dawid Podsiadło Formułę 3 w jednym na kartę w najnowszej sieci LTE Play.
Zaraz ruszam. Jakiś tutaj chłopak na rowerku <laughs> jeździ, ogląda auto, ale boi się podejść zagadać, tak mi się wydaje.
Wystarczy jeden Częściej wybierana sieć komórkowa w Polsce. Przenosząc numer najczęściej LTE w wybranych miejscowościach.
Ojejku.
Sprawdź na Play.pl.
No nic.
Reklama.
To jadę. Muszę się tutaj obrócić. I jadę na parking. I mówię, takie dni lubię, bo jest wszystko na luzie, nie ma gonitwy, wszystko sobie na spokojnie idzie porobić. I tak powinno być zawsze. No i spokój na drodze, rozładowany. Koniec pracy na dziś. Zajadę sobie jeszcze tylko na mojego ulubionego Lotosa w Poznaniu. I do jutra rana pauzunia. Jest godzina 4. Będę tam gdzieś może 20-25 po czwartej. Także wszystko fajnie, pięknie. Także teraz po rozładunku sobie, jak już widzieliście, zamiotłem tą pakę, wszystko. Więc teraz przyjdzie czas na środeczek. Także zajadę na Lotosa, ogarnę się trochę
Dodatkowo ekstra raty
i biorę się za sprzątanie kabinki.
Aby zrobić świetne wrażenie, potrzebujesz
No i później już będzie można spokojnie sobie
oryginalności i samochodu.
siedzieć i odpoczywać.
Dojeżdżam już na Lotosika. Zaraz zobaczymy, gdzie tu jakieś miejsce będzie do przykotwiczenia. Ale myślę, że o tej godzinie to jeszcze coś powinno być. Bo nieraz jak przyjeżdżałem koło 20, to już cieniutko.
Oliwki Łyżka na teście.
Another place, another round up for every race in UK. We get it right. I'm not gonna stop until you get enough. Music move back and forth, forth and back, and yourself like a heart attack.
Zobaczymy.
My rap, combination, infiltration, situation, all over the nation, like round and round, upside down, living all life in the streets on the ground. Put your hands up in the air, wave like you just don't care. And if you're ready to rock, then rock with me. And somebody say, oh yeah, oh yeah, ow.
No, także stoję sobie dzisiaj jeszcze fajnie, z miejscem w miarę było. Koło śmietniczka, blisko, nie trzeba będzie łazić. Zaraz biorę się za sprzątanie kabinki i działamy. No i tak sobie pauza leci. Autko już poczyszczone, już zjadłem kolację. Teraz jeszcze tylko zakończę sobie tarczkę. Popiszę trochę dokumentów i można dalej odpoczywać. Także tak to już dzisiaj zleci. Przy muzyczce, może później jakiś filmik sobie włączę, zobaczę.
No. Także chyba już nie ma sensu dzisiaj nic nagrywać, bo i tak już dzisiaj nic nie zobaczycie. Także do zobaczenia jutro. Jutro zobaczę, o której wyjadę, czy w pół do ósmej, czy koło ósmej trochę będzie lipa, bo będzie korek duży. To może sobie wyjadę przed ósmą. Albo po ósmej, może o po ósmej będzie lepiej, bo muszę być tam między 9 a 10. A nie ma daleko, więc myślę, że po ósmej sobie wyjadę, także jutro się odezwę. Trzymajcie się.